Nie zaszczepiłeś swojego dziecka? Rząd Donalda Tuska odbierze Ci osiemset plus. Na taki pomysł wpadli posłowie Platformy Obywatelskiej Tomasz Nowak i Krzysztof Gadowski. W tej sprawie napisali interpelację do minister rodziny, argumentując, że postępowania administracyjne są bardzo kosztowne i nie przynoszą efektów, a rodzice nadal nie szczepią swoich dzieci. Program, który miał wspierać wielodzietność w tym kraju, będzie służył do selekcjonowania i podziału ludzi na lepszych i gorszych. A wiadomo, presja ekonomiczna to najlepszy sposób, żeby złamać opór, w tym przypadku rodziców. A to właśnie oni powinni decydować o tym, jakim procesom i zabiegom medycznym będą poddawane ich dzieci. Teraz uwzięli się na, na niezaszczepionych. Kto będzie następny? Jeżeli ten pomysł im przejdzie, będą kolejne wymagania, żeby ograniczyć nam swobody obywatelskie, czy jak w tym przypadku świadczenia osiemset plus.